Cześć i witajcie już w kolejnym odcinku, znaczy już dopiero może z ANNO 1602. Muszę sobie przypominać co i jak. Nie grałem długo, ale też kwestia tego, że trochę zajęty byłem, trochę innych rzeczy robiłem i też nie wiem, jak to będzie z tą aktywnością, bo jednak priorytetem są i studia i obecnie jestem też
Rywal rozbudowuje swoje miasta.
na turniejów OSU, więc to też sprawia, że znaczy turnieju, no powiedzmy taki mały community turniej, więc to też trochę utrudnia zadanie.
Brakuje tytoniu.
Wiem, że brakuje tytoniu, cały czas brakuje tytoniu. Ja bym się jednak skupił na jednym. Chciałbym tutaj robić już broń, odlewnię dział, ale nie wiem, jak to wpłynie na ilość żelaza, bo no cóż, nie ma go za dużo. Mam dwóch wytwórców narzędzi aż. No i to może sprawić, że ten wytwórca, jak to było, odlewnia dział, sorry, troszeczkę jednak będzie bez materiałów jakichkolwiek i jak na razie jest bez materiałów i nic się nie zmienia. Z żelazem zawsze są jakieś problemy, jeżeli chodzi o ANNO. A wydaje mi się, że najlepszym rozwiązaniem byłoby po prostu już wybudowanie głębinowej kopalni tutaj, ale nie mam materiałów. Potrzebuję i drewna, i narzędzi, więc przyda się teraz statek, który zbudowałem ostatnio. Jak nie pamiętacie, to możecie zobaczyć poprzedni odcinek, w którym to na sam koniec udało się statek wybudować. No, odlewnia działu nie ma kompletnie nic żelaza, więc to mógł być błąd budowanie go tutaj. Albo w ogóle budowanie tego w tym momencie. 54 tony mam dosyć dużo, widzę. Wezmę 20 ton, 20 ton tego. Drewna widzę, zaczyna brakować troszkę. A, coś nowego. Tak naprawdę. <laughs> Nigdy w życiu nie sądziłem, że to powiem, że drewna jest za dużo. Za mało znaczy. Przepraszam, za dużo. Za dużo to bym chciał, żeby było. Ale jest jak jest. I ciekawi mnie, czy jakbym wybudował na przykład... O, mogę tutaj w ogóle wybudować. A, bo tu targowisko jest. Dobra, wybuduję tutaj tą chatę. I niestety zrobię taką głupią dróżkę trochę, bo tutaj usunię dosyć duży pas drzew. A dzięki temu może ponownie będzie dosyć duża nadprodukcja. Liczyłbym na to, że trochę by się udało z tą nadprodukcją.
Rywal zbudował nowy statek.
Okej, ja widzę, że rywal... Żółty jest trochę z tyłu? No, żółty jest trochę do tyłu, mimo że jesteśmy na podobnym poziomie, no to był...
Trunki się kończą. Brakuje tytoniu.
O ja pierdzielę. No dobra, to już jest mały problem.
Nie sądziłem, że trunków zacznie brakować. To jest akurat coś nowego. <laughs> Dobra, skoro trunków brakuje, to czy ja mam... No nie mam cukru. Wydawało mi się, że będę wytwarzał trochę za dużo cukru, a nie chciałbym w tym momencie przynajmniej dalej budować tutaj, więc tutaj nie mam winogron. Nie mam wyspy, na której mógłbym to robić. Chyba będę musiał zasiedlić kolejną wyspę, bo nie mam jak na razie nawet jak tego zrobić. Czy cegieł mam na tyle, żeby zrobić tą głębinową kopalnię? Bo tak nie sprawdziłem w sumie. No nie mam. Będę potrzebował trochę więcej cegieł, bo będę chciał jeszcze zbudować, no, jak to się nazywało? Będę chciał zbudować od razu wytapiacza rudy tutaj na tej wyspie. To jest jedna rzecz, która mi się <laughs> bardzo podoba w tych starych Anno, że nie trzeba tej siły roboczej, tylko po prostu się buduje budynki i voilà, one działają tak bez niczego. No w 1800 to jest jeden taki dosyć duży problem. Czy jest problemem, jak się jest na początku gry w szczególności. Później, w późniejszych etapach też w sumie doskwiera, ale nie jest to aż tak mocne jak na początku. Przynajmniej takie mam odczucie z tego, jak grałem w to ANNO 1800. Rocznikacz wytapiacz rudy. Wytapiacza rudy chcę. Oczywiście, ale będzie potrzebne drewno. Okej, to skoro będzie potrzebne drewno, to tu od razu postawimy chatę drwala, tak żeby jak najwięcej drewna mógł ścinać. Jedna wydaje mi się starczy. Mogę się mylić? Jak najbardziej mogę się mylić, ale jak na razie...
Rywal powiększa swoją flotę.
Matko, tych małych stateczków nabuduję i to będzie problem, jakbym chciał na przykład go zaatakować. Tak naprawdę, no co, czerwony jest o wiele, wiele za daleko, jeżeli chodzi o rozwój. To samo, chociaż...
Brakuje tytoniu.
Nie no dobra, biały też ma masę, jest o wiele bardziej rozwinięty. No, biały widzę tutaj wojuje. Dobra. Z piratami. Tutaj cały czas brakuje tytoniu. Z tymi trunkami nie mam pojęcia, co bym mógł zrobić. No wy nie macie żelaza, ale czy jakieś działa zrobiliście? No 2 tony się udało. A skoro wytapiacz rudy będzie na tej wyspie, no to mamy problem. Skończyły się właśnie zasoby tutaj.
Z jednej strony, no nie jest to dobre. Jest to bardzo złe, że tu się skończyły zasoby. Ale też dzięki temu no mogę zatrzymać wytapiacza i nie będzie generował kosztów. Problemem jest jednak to, że nie mam rudy, żelaza i to jest duży problem. Buduję kolejny okręt wojenny, bo są tak naprawdę najbardziej opłacalne. Ktoś może powiedzieć, że opłaca się też robić okręty handlowe, jednak ten i lepiej wygląda i jego ładowność jest praktycznie taka sama, więc nie ma różnicy. W tym czasie jak to się robi jednak, to ja bym chciał ten statek i ustawić mu szlak handlowy stąd dotąd. W KD będziesz brał żelazo, a tu będziesz to żelazo wyładowywał w Helsinkach, tak więc no. Tylko mam nadzieję, że to żelazo się w ogóle pojawi, bo jak na razie to nie widzę efektów. A, dobra, teraz będzie, teraz powinno być. No cóż, a on sobie chyba da radę. Taką mam nadzieję przynajmniej, że tutaj to da radę.
Brakuje tytoniu.
Tytoń wiem, że jest problemem. Tutaj sytuacja z narzędziami, tutaj ze wszystkim jest tak trochę kiepsko. Czy ja mógłbym wybudować... Nie, nie mogę wybudować targowiska, brakuje i... Najogólniej plan jest taki, że tutaj też wybuduję kopalnię rudy żelaza i tutaj też będę już robił, wytapiał to żelazo. Brakuje tkanin cały czas. To jest największy problem tego. Wydaje mi się, czy to jest bawełna też? Tak, tu jest też bawełna. Mógłbym tu zrobić plantację bawełny. Ale to bym potrzebował jeszcze jednego statku, bo nie chcę przerywać szlaków handlowych. Oni mają problem, bo nie ma właśnie trunków i tego. I tak naprawdę potrzebowałbym jeszcze jednej wyspy. Tutaj jest też problem z tymi owcami, bo no nie mają miejsca, żeby się paść.
Brakuje tytoniu.
Tytoń niby jest co chwilę problemem, bo tytoń jest przywożony z innej wyspy. No jestem tak prosto rzecz ujmując w dupie. Finanse są ok, ale cała reszta nie bardzo. <laughs> To też wytwarzanie tego, dobra, tu jest ok. Ważne, żeby biznes się kręcił, ważne, żeby to wszystko było. Czy ja coś sprzedaję? Czy ja mogę wywalić przyprawy na przykład, bo tych przypraw będzie teraz znikać coraz więcej. Gra trochę przycina, nie wiem czemu. Mógłbym coś innego sprzedawać? Czegoś, co mam nadwyżkę. Oczywiście, że mogę cegły. Przecież cegieł tyle nie potrzebuję.
To jest jedna z tych rzeczy. Czy coś też kupuję? Nie, nie kupuję. Okej. To w takim wypadku z żywnością stoję dobrze. Oni nie mają Chwila, chwila. Szkoła wyższa, dobra. Teatr wygląda rzeczywiście inaczej. Mógłbym wam wybudować ten teatr. Tak w sumie. Bo prawie nic mnie to nie kosztuje. I czy wszystkich was obejmie?
Zaczyna brakować tytoniu.
No, prawie wszystkich was obejmie, jeżeli wybuduję go tam, a jeżeli wybuduję go tutaj, to obejmie was troszkę chyba więcej. Tego jednego domu chyba nie obejmuje. Tego tutaj, chyba że to nie jest dom. Ale to chyba jest dom.
Pod twoją banderą pływa teraz nowy statek.
A nie, wybuduję tutaj. A to jest ten statek, niech płynie tutaj. Oj, jest problem. Bo żelaza jest na tyle mało, że nie mam po prostu jak robić narzędzi. Dobra, weźmy 20 ton wszystkiego. I na której wyspie? Ta jest niezbadana. Na niej może być też żelazo. Taka ciekawostka, bo jest góra. Tak więc spróbuję tutaj. Jeszcze załaduję te 8 chociaż ton dział.
Brakuje tytoniu.
Ja chcę to wiedzieć, co tu jest.
Zasoby wyspy zostały określone.
O, jest żelazo.
Na tej wyspie znajduje się ruda.
Tak więc jak najbardziej spoko wyspa. Nie spodziewałem się, że ona będzie na tyle dobra. <laughs> Taka mała wysepka czasami się okazuje lepsza niż te duże wyspy. Na chwilę wyłączę to przyspieszenie. Lubię grać na przyspieszeniu, bo wszystko jest szybciej, ale chwila, czy to winogrona były winogrona? Ale czasami to przyspieszenie trzeba wyłączyć. Fajne jest w plantacji winogron. Ja w sumie tak zawsze na trzcinę cukrową patrzyłem. Ale tak w sumie teraz takie moje przemyślenie jest, że jednak bardziej opłacalne są winogrona ze względu na to, że tu nie potrzeba gorzelni, żeby wytwarzane były trunki. Co się dzieje? Znaleziono... Co? Chwila, chwila, chwila. Pierwszy raz mi się takie coś... Co ja znalazłem? <laughs> Znaleziono ukryty skarb. Nie mam pojęcia. Pierwszy raz takie coś... Nie wiem, coś się pojawia, czy to po prostu tak... No masz ukryty skarb. Znalazłeś na przykład jakieś coś. O kurde. Szczerze, gram przez tyle czasu w ANNO, ale pierwszy raz zdarza mi się, żebym znalazł ukryty skarb. Jeżeli ktoś wie, o co chodzi, to może mi napisać w komentarzu oczywiście.
Bo ja nie za bardzo wiem, <laughs> o co chodzi. Pierwszy raz znalazłem ukryty skarb. I mam bardzo dużą zagwozdkę, o co może chodzić. <laughs> Zdarza się, że są rzeczy, których nawet gracz, który gra nie wiem jak długo, no będzie miał problem, no bo nie wie, o co chodzi. Przydałoby się w sumie drugie targowisko też, bo... A no tak. Drewno nie ma, ale drewno będzie przecież tutaj. Tutaj jest ta jedna chata drwala. Ty za to chcę, żebyś wziął narzędzia, jeszcze drewna i jeszcze tego. I podpłyń do mojej wyspy. I zrobimy tutaj też kopalnię i wytapiacza rudy. A tak szczerze, nie spodziewałem się, że one tak szybko się kończą. Ani nie spodziewałem się też, że tak szybko mój statek tu dopłynie. Okej, więc w takim wypadku... A czemu nie mogę? Tak właściwie wybudować głębinowej kopalni? Aha. To głębinowa kopalnia tu odpada z jakiegoś powodu. Chyba że głębinowe kopalnie mogę tylko przy bogatych zasobach rudy. W tym momencie nie za bardzo pamiętam.
Zaczyna brakować tytoniu.
Wiem przecież, ale no. Ale całkiem możliwe, że to jest to, dlaczego nie mogłem wybudować głębinowej. Dziwne. <laughs> Znaczy teoretycznie powinienem móc wybudować głębinową. Może to jest na tyle mało żelaza, że nie mogę, ale to też nie za dobrze świadczy o tej wyspie. A tobie? Tobie trzeba też ustalić szlak handlowy. Stąd będziesz płynąć tutaj i będziesz ładował... Gdzie są te trunki? Trunki i będziesz ładował żelazo, a i tutaj będziesz wyładowywał trunki i żelazo. I możemy startować szlak. Żeby startować szlak, trochę dziwnie to brzmi. I potrzebuję jeszcze jednego statku.
Zaczyna brakować tytoniu.
<laughs> Potrzebuję jeszcze jednego statku ze względu na jedną rzecz. Chciałem wybudować tutaj tą plantację bawełny i tak jakoś nie skminiłem, że ja przecież tego jeszcze nie zrobiłem. Boże, ile owiec. <laughs> Bardzo dużo owiec tak naprawdę. No ale tak to jest, jak się robi tyle tego. Tak naprawdę, czy ja będę chciał dalej rozbudowywać? Budynki mam prawie wszystkie, trochę brakuje, tam jest jeszcze pałac i kilka innych rzeczy.
Ale mogę tutaj wybudować dwie fermy owcze. Polikwidować te drzewa, żeby miały się gdzie paść, żeby miały miejsce i zrobić tutaj dróżkę i wybudować nie tu, tylko tu warsztat tkacki.
Zaczyna brakować tytoniu.
No z tytoniem to wam na razie nic nie poradzę, bo tytoń jest tylko z tej wyspy i przywozi go jeden statek. I tak w sumie, bo chciałem wybudować to, żeby mieć już całą wyspę odkrytą. Będę mógł trochę więcej tego tytoniu tutaj zrobić, bo czemu nie? Oni powinni też być trochę bardziej... Oj, nie są zadowoleni. Oni cholera bardzo <laughs> nie są zadowoleni. Są bardzo niezadowoleni. Mam nadzieję, że nie będą się burzyć, bo musiałbym cały ten proces od nowa, tylko że kakao oni nigdy nie mieli. Trunków dostają o wiele więcej. O, teraz są zadowoleni. Ło, dobra. Wybudowanie tych winnic na tej wysepce to był bardzo dobry pomysł.
Brakuje tytoniu.
Jeżeli chodzi o żelazo, no to ono tam powoli się będzie zapełniać. Mam przynajmniej taką nadzieję, że no, jest nawet mały zapas, wytwarzając działa i to wszystko. No, jestem zadowolony jak na razie. Z finansami przeciętnie, jak zawsze. Ale za jakiś czas to rozwiążemy. Jak ten statek się wybuduje, chciałbym... No tutaj też w sumie jest bawełna. I ta wyspa też jest dobra. Jakbym tą wyspę też zasiedlił, miałbym taki cały pasek ten tutaj na zachodzie. I tu mógłbym wytwarzać bawełnę i kakao. Czy ja mogę tutaj kakao? Nie, tutaj mogę tylko przyprawy. Tak więc to jest bardzo opłacalne zasiedlenie tej wyspy. Bardzo tylko niedobre jest to, że najwięcej terenu jest tutaj, a najbardziej opłacalnym miejscem na magazyn byłoby to miejsce. O tu. Ewentualnie gdzieś tu. Więc musiałbym i tak targowisko zbudować. No ale jakoś się to załatwi. Jakoś się to, mam nadzieję, załatwi.
Zaczyna brakować tytoniu. Zaczyna brakować trunków.
Oj, z trunkami to akurat ciekawe, bo nie było. Ci nie mają szkoły wyższej. No halo. <laughs> Ale nie, widzę, że z trunkami nie jest aż tak fatalnie, jak oni tutaj komunikują. Ktoś mi w ogóle napisał komentarz, kiedy ja zacznę ulepszać drogi. Tak naprawdę nie wiem. Mam dużo cegieł, ale nie mam za dużo pieniędzy, więc to też jest, pamiętajcie, kwestia tego, że pieniądze no też grają ważną rolę, to jest strategia ekonomiczna, więc kiedyś tam może na pewno się rozbuduje, ale na pewno nie w tym momencie. 996 mieszkańców, 1008, no umierają, przychodzą, odchodzą. Może by tak postawić szubienicę za kapliczką.
Brakuje tytoniu.
<laughs> Tak w sumie chyba kapliczki mógłbym usuwać, skoro mam kościół,
Zaczyna brakować trunków.
ale sobie na razie je zostawię. Wam brakuje cały czas tych materiałów, tak? Znaczy, no, płótna. To jest duży problem. Więc tą bawełnę na pewno będę chciał tam zasiać, tak, zasiać bawełnę. Będę chciał tam uprawiać tą bawełnę. Jest ona bardzo potrzebna do tego, żeby tutaj i budować kolejne statki i żeby ich potrzeby były zaspokojone. No tam musiał wszystko zrobić. Wiem, że statek kolejny wybudowany, te filmiki to jest... W sumie nie wiem, czy to jest wina płyty, czy wina samej gry. Wiem, że na Uplayu dawali za darmo, tylko że ta Uplayowa wersja jakaś taka dziwna jest. Nie mogłem zapisywać, tak więc sobie dałem spokój z tą Uplayową wersją. 30 ton powinno starczyć jak na razie. Dobra, wybuduję magazyn tutaj.
Zaczyna brakować tytoniu.
Wiem, ale na razie nic nie poradzę. Tu mógłby być tytoń. Jakby to był tytoń, to byłoby spoko. Przecież tu jest tytoń cymbale. <laughs> Dobra, popłynę tutaj na pewno, żeby wybudować, ale jak na razie priorytetem jest bawełna. Priorytetem jest bawełna. Czy to na pewno jest bawełna? Tak, to jest na pewno bawełna. A więc nie wiem, tak tutaj najpierw będę może łączyć drogami, żeby mieć tutaj pewność, jak to jest. Do tego był chyba potrzebny tkalnia, czy chyba warsztat? Nie, tkalnia była chyba potrzebna, tak. Dobrze pamiętałem. Tkalnia była potrzebna, żeby to działało. Tak więc weźmy to, tutaj zróbmy. Starczy mi jeszcze na dwie plantacje. Może nawet by się udało wybudować targowisko gdzieś tutaj. O, proszę. Jakoś to rozplanować w tym momencie już. Tutaj by były plantacje bawełny. Na pokaz. Oczywiście żartuję, żeby to nie było, że to jakiś podtekst rasistowski, mimo że był. <laughs> Mimo że był podtekst rasistowski, to <laughs> tylko taki mały żarcik. Ale chciałbym tutaj też zrobić od razu plantację kakao. To nie starczy mi na dwie, zabraknie trochę drewna.
Kurde, ten strumyk trochę przeszkadza. Tak więc zróbmy to tu, a później się jakoś pomyśli, gdzie zrobić kolejne. Bo na pewno mogę, to wyspa jest dosyć duża tak naprawdę. Jak na to... No naprawdę jest duża. Wezmę ten statek i wrócę nim tu. I jeszcze trochę materiałów tutaj, żeby wybudować plantację tytoniu. I będzie zarąbiście. Też chcę załadować działa na ten statek. Jak to w ogóle tu wygląda? Oni są w miarę zadowoleni, to mnie cieszy.
Brakuje tytoniu.
Ty weź tutaj, nie wiem, jeszcze z 20 ton tego i tego, narzędzi 10 ton, bo tyle powinno starczyć. Nie pamiętam, ile dział mógł mieć ten statek, więc po prostu wezmę 20 ton, 14, ok, warto wiedzieć. I popłyń tu. W tym czasie trochę edytuję ci szlak handlowy jeszcze, żebyś tu i tu. I będziesz tutaj ładował <laughs> tytoń i może będziesz ładował jeszcze to, tylko tak nie wszystko. A w Helsinkach będziesz to wyładowywał. I okej. <laughs> No trochę ciekawie. Nie spodziewałem się, że tak bardzo nie będą dawać rady. O, nie mogę więcej nawet przenieść tutaj. Dobra, plantacja przypraw, plantacja tytoniu. I jakieś takie dwie. Jedną tu i jedną tu. Tak będzie gitara. Chyba źle trochę zrobiłem. A nie, dobrze, dobra. Trochę mi się myszka przesunęła, już myślałem, że troszkę źle ją postawiłem, bo wiecie, tutaj chodzi o optymalne ustawienie tego wszystkiego, żeby te pola zajmowały jak najwięcej, żeby mógł jak najwięcej pól postawić, żeby to działało. I teraz powinno być ok. Jakoś to powinno być. Czy on już zaczął przewozić? Tak, zaczął już przewozić, więc mogę wytapiacza rudy w sumie odblokować. To on też będzie coś tutaj przetapiał, chociaż z tego co było. Kopalnia tak naprawdę, a ja zostawię jako taka wspominka, że tutaj kiedyś było żelazo. Finansowo przeciętnie. Oj właśnie, jak tutaj się sprawy mają? Czy ja mogę jeszcze jedną plantację?
Brakuje tytoniu.
Nie, nie mogę. No tak, zabrakło mi. Tytoń tytoniem. Będzie teraz, powinno być przynajmniej teraz trochę więcej. Z tego miejsca za to. Oho, ciekawe, ciekawe w którym miejscu.
No to trochę niespodziewane. Tak szczerze powiedziawszy. Tak szczerze powiedziawszy, to bardzo niespodziewana sprawa, że tutaj się skończyło.
Zaczyna brakować trunków.
Wydaje mi się, że trzeba będzie kogoś zaatakować za jakiś czas, ale to w kolejnych odcinkach pomyślimy, bo nie wiem, jak to będzie z aktywnością. Mówię, mam teraz trochę egzaminów nadchodzących, więc moja aktywność na pewno zmaleje i to bardzo, ale się jakoś tam postaram funkcjonować i zobaczyć, jak z tym wszystkim będzie w tym czasie. Tylko ustawię jeszcze tutaj jemu tą trasę. Wiem, że trochę przedłużam, trochę nawet bardzo. Stroi bym chciał, co? Chciałbym to i chciałbym kakao, a tu bym chciał wyładowywać. Tylko co to teraz było? <laughs> Co to było? To była chyba... To było to i to było to, więc okej, i wystartuję ze szlakiem handlowym, a to by było na tyle. Jeżeli chcecie na przykład popisać w czasie, kiedy będę zajęty czy coś, to zapraszam was na Discorda. Link macie oczywiście w opisie, do Twittera również. Nie wiem, czy tam Facebooka dalej jeszcze wklejam, ale z Facebooka nie korzystam. <laughs> What the fuck? Tak więc co? Trzymajcie się, widzimy się w kolejnych filmach.
Trunki się kończą.
Znowu. Na razie i cześć.